Zaczęło się to wszystko jakiś czas temu, kiedy jeszcze Lech Roch Pawlak nie używał do smarowania dżemu. Wyglądało to mniej więcej tak.
Siema, witam pięknie na moim vlogu. Jestem Michał i zapraszam Was właśnie do wędrówki razem ze mną po różnych...
Jak widzicie, nie był to jeszcze jakiegoś przyszłego sukcesu znak. Potem jeszcze kurcze się przytrafiło i falę krytyki na mnie sprowadziło.
Albo kurczę, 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 mi...
Na szczęście w krótkim okresie czasu stu widzów uzyskałem i tym nawet na vlogu się przechwalałem. Następnie coraz to inne produkcje robiłem, vlogi o mieście, z imprezy, z radia, tym właśnie żyłem. Po pewnym czasie jednak przyszedł pomysł nowy, by do produkcji dodać kilka twarzy, jak i głos zaprzyjaźniony. I tak to zrobiłem pierwsze kompilacje z Banczem, z Olgą Vlog, Brzydkim Burakiem, I'm Talking J Broch, Wizu Wizualnym, po prostu Manią, Krishem, Skemciorem, A P Balcem, Zdzichem Majstrem, Johnem T F K, z Tomkiem Terka, Baterią Vlog, z Johnny Johnsonem, Imems, Zachą Czaj, Przemkiem Serkowskim, Darkiem Gutkowskim, Gabu Vlog, Macie Cioszki, tu Tomasz Vlog, Deptakiem, Gargamelem i innymi. Wyliczanka popsuła mi wierszyk cały, ale czego się spodziewaliście? Przecież ze mnie jest poeta słaby. W międzyczasie do głowy przyszedł mi pomysł nowy, by zrobić projekt z widzami odlotowy. Nazywa się on Co by było gdyby i każdy z was może go tworzyć, tak na jawie, jak i na niby. Wystarczy dany filmik skomentować i się w następnym odcinku znajdować. Do tego na Facebooku możesz propozycję odcinka przysyłać, jak i w wymyślaniu podpunktów możesz mi pomagać. W tym miejscu się troszkę pochwalę, iż pierwszym partnerem na polskim YouTube zostałem. Przy filmikach moich pojawiły się od tego czasu reklamy. Sprzedałem się, stałem się komercyjny, ale wy i tak mi nie klikacie, wy? Lubię to na Facebooku. Do tego, by mieć kontakt z wami, na Facebooku właśnie zalewam was różnymi pytaniami. Wystarczy mnie tam zalajkować i już możesz się ze mną kontaktować. Tak więc teraz daję tobie sekundę na kliknięcie lubię to. Jak tego nie zrobisz, to zadzwoni telefon i powie
Za siedem dni zginiesz.
i spotka ciebie okrutne zło. Poza tymi produkcjami robiłem też inne akcje, stand-upy, wehikuł czasu, czy jakieś inne śmieszne filmy nagrane tak w zimę, jak i w wakacje. Jak już przy nich jesteśmy. Wakacje na Justar się wybrałem i już na żywo kilku znajomych z YouTube poznałem. Nie będę tutaj wymieniał jaki, bo za dużo ich było, a jak wiemy, wszystko spowodowane przez to, że nie jedno piwo na takiej imprezie się piło. O, i proszę, zapomniałbym prawie, newstube jakiś czas temu też wydawałem.
Newstube.
Niestety, jakiegoś polotu to nie miało i wszystko na dwóch odcinkach się zatrzymało. To właśnie była historia kanału Mego. Co dalej z nim będzie? Nie wiem.
Nie wiem, lecz zapraszam Was w tym momencie do oglądania produkcji spod loga Mego, co się znaczy spod loga Michałowego.